Więc wchodzimy na stronę bukkit.org. Teraz ściągamy z tego linku jak najnowszą wersję CraftBukkit'a pod serwer Minecraft 1.5. Tutaj klikamy zapisz plik, OK. Od razu możemy sobie wejść w Get CraftBukkit, skopiować to. Można włączyć naszą przeglądarkę. Jak widać, plik nam się pobrał, teraz będzie skanować, więc tak, tworzymy folder o nazwie jakiej chcemy, powiedzmy, nie wiem, Minecraft server. Wrzucamy ten plik do tego folderu, otwieramy go. Teraz wchodzimy w notatnik i wklejamy to, co skopiowaliśmy. Teraz będę tłumaczył, co to oznacza. To oznacza naszą ścieżkę do Javy. Tutaj, tutaj to oznacza, żeby nie włączała się Java przy otwieraniu. Tutaj tak. Ile giga dajemy na serwer. Ja oczywiście nie będę pokazywał, jak serwer działa, ponieważ mam mało RAMu na komputerze, więc damy plik, zapisz jako. I teraz wpisujemy sobie, powiedzmy, run.bat, wszystkie pliki i tutaj wybieramy ścieżkę naszego dostępu do chwila, chwila, chwila. Dobrze, więc klikamy zapisz jako, wpisujemy run.bat. Tu możemy sobie wybrać pulpit. Klikamy. Aha, i tutaj wszystkie pliki, to jest bardzo ważne. Klikamy zapisz, zamykamy. Pojawił nam się ten oto plik, więc teraz go kopiujemy tutaj i otwieramy. Powinna wskoczyć nam taka konsola i musimy poczekać, aż... Nie musimy czekać, aż zrobi nam się cały świat, więc możemy to już zamknąć. I teraz tak, wchodzimy w server.properties. Teraz tak, tutaj, jak ma się nazywać nasz świat? Tutaj czy mamy spawnować się w piekle? Tutaj czy mamy być potwory? Tutaj czy mamy premium, czy nie? No, czy mamy się spawnować zwierzęta? Tutaj ile graczy? No i tutaj. Gdy mamy IP zewnętrzne, czy tam wewnętrzne, nie wiem, jakie będziecie posiadać, zostawiamy puste. Jeśli macie Hamachi, Wpisujemy swoje IP z Hamachi. Więc ja mam Neostradę, więc mam IP zewnętrzne, cały czas mi się zmienia, więc wpisuję moje IP z Hamachi. Tutaj czy ma być PvP, tutaj port. Raczej jak jesteśmy początkującymi, radzę nie bawić się portami, bo później tutaj ile kratek od spawnu musimy odejść, aby móc coś wykonać. Najlepiej ustawić na dwie, ale nie wiem, czy to w ogóle działa, bo zawsze na spawnie tak samo jak, więc teraz zapisujemy. W tym pliku tutaj dodajemy sobie operatorów. Tutaj zbanowane IP, czyli jak chcemy kogoś zbanować, wpisujemy go IP. Niki graczy zbanowanych nie radzę tego używać, bo każdy gracz może wejść pod innym nickiem, więc bardziej jest banned IPs. Tutaj whitelista, jeśli mamy włączoną w pliku server properties whitelistę, więc każdego gracza, który będzie chciał wejść na serwer, musimy zapisać właśnie tutaj. Tutaj nie, ten możemy od razu sobie, a nie, to w następnym tym, więc klikamy, aby włączył się nasz serwer. Tutaj będzie się nam robiła mapa, więc do zobaczenia w następnej części filmu. Wgrywanie pluginów jest bardzo proste, więc co potrzebujemy? Stworzony serwer do Minecrafta i wchodzimy w niego, klikamy w folder, utwórz nowy folder, wpisujemy plugins. Chowamy do paska, włączamy naszą przeglądarkę internetową. Przykładowym pluginem, w którym wgram, będzie World Edit. Ściągamy najnowszą wersję World Edita. Możemy sobie download. No sorry, tak miało być, o. Więc teraz wchodzimy w pierwszą stronę sk89q.com. Wszystkie linki będą podane w opisie. Tutaj piszę, co będziemy potrzebować. Nie będziemy już na serwerze, więc klikamy tutaj. Klikamy zapisz plik, OK. To możemy włączyć, oczywiście plik już nam się zapisał. Sorry na chwilę. O, dobra, więc teraz tak to możemy zamknąć. Tutaj klikamy extract here. Pokażą nam się takie pliczki, więc wszystko kopiujemy i wklejamy do folderu plugins.
Możemy już to usunąć z pulpitu. To wywalę pulpit za pole widzenia. Klikamy, odpalamy nasz serwer. Musimy poczekać, aż wygeneruje nam się świat. Więc już wcześniej nie robiliśmy tego. Więc może ja zastopuję i jak już mi się odpali, to dam już play. Więc już jeszcze chwilkę, bo sorry za ten telefon mi dzwoni. O, właśnie widzimy tutaj World Edit 4.4 Enabled. Tutaj mamy ten, więc teraz to możemy schować. O, gdzie tu miałem Minecrafta? O, nie ma. No to więc tak się wgrywa pluginy. Każdy plugin musimy wgrać tak samo. Obojętnie jaki chcemy. Wchodzimy do zakładki plugins i to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, klikajcie, nie żałujcie. Do widzenia.